Witam, witam serdecznie w trzecim odcinku Farming Simulator piętnaście. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić przede wszystkim zakup nowego kombajnu. Kombajnu marki New Holland, ale to za chwilę. Chciałem przedstawić jeszcze maszyny, które w dalszym ciągu posiadam. Są to traktory, ciągniki podstawowe. Był ten słabszy, tutaj z, z siewnikiem, zakupiłem w poprzednim odcinku. A tutaj drugi traktor, w tej chwili z przyczepą do zbioru zboża. No i tutaj właśnie przedstawia się nam najnowszy mój zakup, to jest właśnie to jest właśnie kombajn New Holland. Oczywiście dokupiony do niego o, narzędzie do oczywiście zbierania plonów, zboża. Jak widać nóweczkę, nówka sztuka, jeszcze nie śmigana. Będzie, y, będzie przystosowana do zbierania plonów z pola właśnie numer dwadzieścia pięć. E, dobra, w tej chwili chciałbym zakupić, ponieważ już uzbierałem sobie pieniążki, zakupić pole, no, te, które tutaj są jeden, prawie dwa hektary, za pięćdziesiąt siedem tysięcy euro. No, właśnie dokonałem w tej chwili zakupu. No i będę chciał zasiać w dalszej kolejności rzepakiem, ponieważ wszystkie pola na chwilę obecną zasiałem rzepakiem, także teraz też będę chciał te pole nowe zasiać rzepakiem, żeby już tutaj nie mieszać. No, z tego co zauważyłem, to największy jednak zysk jest to jednak rzepak. Największa cena za tonę. Dobra, ustawię ciągnik z siewnikiem, zatrudnię pracownika, no, ponieważ nie mam nasypanego tutaj zboża do zasiewu, więc jeżeli najmę pracownika, to wtedy nie będę musiał dodatkowo, dodatkowo tego siewnika uzupełnić. Dobrze, zatrudnię tutaj w tej chwili pracownika, niech on sobie tutaj zacznie zasiewać. Przestawię tylko maszyny, żeby mu nie przeszkadzały. Także ciągnik z przyczepą odstawię na bok.
Troszeczkę będę musiał też kombajn ten pierwszy, który jest na początku dostępny, przestawić. No i w tej chwili chciałbym tą zgrabiarkę również przestawić w inne miejsce, żeby udostępnić inne pole pracy. On już widzę dojechał, nie zdążyłem, więc w tej chwili muszę przestawić ten ciągnik. Odstawię go na bok, nie będzie mi w tej chwili potrzebny, na razie w ogóle mi nie będzie potrzebny, ponieważ z rzepaku nie zostaje żadna słoma, więc postawię go sobie całkowicie na bok. Mam również tą przyczepę do zbierania słomy, ale również na chwilę obecną nie będzie mi potrzebny. Pracownik obsiewa już dalej drugi rządek. Jeszcze do przestawienia został mi opryskiwacz nawozu, nawozów płynnych, jak ja to nazywam. Także niech on sobie stoi z boku i przyda się do za chwilę do oprysku nawozami. Rozstawię go sobie teraz. Fajnie się rozkłada, podoba mi się, jak te ramiona się rozkładają, strasznie szerokie. Jest możliwość szerokiego zasiewu. Nie zasiewu, a nawożenia. Także ustawię go sobie trochę do tyłu, żeby pracownik miał właśnie możliwość wykręcenia. No tu trzeba poprawić jednak, bo tu się nie złamie. No i dobra, pracownik sobie tam zasiewa dalej. No ja będę mógł wykonać pierwszy rządek nawożenia. Ok.
Trzeba ustawić oprysk. No i dobra, poszło. No i nie ma na co czekać, tam pole jeszcze nie wzrosło, nie jest gotowe do, do koszenia, więc na tą chwilę będzie można spokojnie sobie tutaj zająć się tym polem, wykonać zasiew, zrobić oprysk nawozem, aby to pole szybciej wydało swój plon, żeby rośliny mogły szybciej wzrastać. Pogoda w miarę ładna, lekkie chmury. Prawie południe, jest prawie południe, także tutaj czasu jest dużo, jest ładne oświetlenie, więc tu spokojnie można sobie wykonywać pracę polową. Ok. Ponieważ kończy mi się powoli nawóz w zbiorniku, będę musiał pojechać i uzupełnić z mojego, z mojego zasobnika. Także za chwileczkę tam podjadę, uzupełnię. Tam i tak pracownik musi wykonać zasiew na, na reszcie tego pola, że jest spokojnie czas. No ja w tej chwili uzupełnię zbiornik, podjeżdżam do zbiornika, no i uzupełniam do stu procent. Ok, jest sto procent. Także ruszam, ruszam na pole. Zaraz się tam rozstawię. No i będę mógł kontynuować dalej nawożenie tego pola. No, wykonam chyba dwa rządki dopiero, także tutaj jest jeszcze spokojnie możliwość. Natomiast rozłożę już sobie opryskiwacz. No i będę czekał.
Sprawdzę sobie tutaj pole, jak to wygląda. No jeszcze jest, jeszcze chwilę i będzie można zbierać. Mówię o polu dwadzieścia pięć. Jest jak ono jak gdyby podzielone na, na dwie fazy wzrostowe. Ta prawa część jakby wzrośnie szybciej, ta druga w drugim etapie. Także mam już teraz te cztery pola najbliższe obok gospodarstwa. No zostanie mi jeszcze tutaj pole dwadzieścia trzy do wykupienia, a w tej chwili zrobię oprysk części dalszej. Brakuje mi ciągnika, brakuje mi jeszcze jednego ciągnika. Mam dwa ciągniki, te dwa podstawowe sprzedałem, jednego ten słabszy i ten mocniejszy. Sprzedałem, na, a pieniądze wykorzystałem na zakup maszyn. Ze sprzedaży plonów natomiast kupiłem właśnie teraz plus pożyczka, no i kupiłem sobie właśnie najnowszy kombajn New Holland, który dzisiaj właśnie przetestuję dopiero, ale czekam jeszcze na wzrost na tym polu dwadzieścia pięć i wtedy będę przetestować po raz pierwszy ten nowy ciąg, nie ciągnik, tylko kombajn. Dobra, drugi pasek jest zrobiony. Dobrze sobie tutaj wykręcę tego. O, ciągnik właśnie ten, który widzicie przed chwilą, który widzieliście z opryskiwaczem, nie będę go sprzedawał. Przydał mi się właśnie między innymi właśnie do oprysków. Jest wystarczający, natomiast do, co, co do zasiewu, to, to, to jednak troszeczkę mocniejszy jest potrzebny i, no i będę chciał w najbliższej przyszłości pierwszym zakupem to właśnie kupić ciągnik, nowy ciągnik. Oczywiście na kanale również będzie ten odcinek zakupu tego nowego ciągnika. Zastanawiam się tutaj nad jakimś zakupem jakiejś modyfikacji, modyfikowanego ciągnika, no ale zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, jakie to będą pieniądze i no oczywiście zobaczycie na kanale. Tak wygląda nowy, nowy kombajn. Całkiem ładnie się prezentuje. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Ma dużo oczywiście większą pojemność przestrzeni ładunkowej na zboże niż ten ciągnik podstawowy. Kabina jest dużo lepiej wykonana, to już widać. No i najważniejsze, dużo większe, może nie dużo większe, natomiast trochę szersze pole pracy tego narzędzia do, do ścinania. Przestawię ten ciągnik, kombajn podstawowy.
Spróbuję działać równolegle, zobaczę, jak to mi wyjdzie. Jeszcze w takim tandemie nie pracowałem. Natomiast no, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobrze, tutaj sobie pracownik pracuje, dalej obsiewa to pole. No pole jest moim zdaniem to jedno z największych, te, które akurat mam, z tych, których mam, więc jest tutaj co robić. No, ciągnik naprawdę ładnie się przedstawia. Te teksturki są ładnie tutaj wykonane. Całego silnika, spaliny. Tutaj starszy kombajn przepracowany, już troszeczkę ubrudzony w polu. A ja ustawmy sobie opryskiwacz. Trzeci rządek oprysku. A i można jechać sobie. No jeszcze oprysku mam w zbiorniku dosyć dużo. W zasadzie co, co dopiero co zatankowałem, uzupełniłem, także jeszcze spokojnie można tutaj pracować. No z tego co zauważyłem, tutaj właśnie pracownik już nie, nie dał rady zrobić nawrotki i kontynuować od tego węższego tutaj pola, więc muszę to zrobić za niego. Tak, ustawię tutaj no, siewnik przed polem i pracownik kończy swoją robotę, a ja opryskiwaczem dokończę tutaj oprysk. Super. To został mi taki wąski pasek, no będę musiał go niestety tutaj dokończyć ten oprysk w postaci tego wąskiego paska. Nie jest to może ekonomiczne za bardzo, no ale nie ma innej możliwości. Chodzi to godzina druga. No pole jest w zasadzie będzie, będzie ukończone jeszcze chwila i będzie praktycznie zasiane. Zasiane i nawożone, gotowe do odbioru. No, będzie kolizja? Nie, nie. Można jechać dalej. Kontynuować swoją pracę, no i będzie raz pole skończone. No i tylko gdzie trzeba czekać na wzrost. Wzrost rzepaku.
No tutaj kamienie mi przeszkadzają, muszę troszeczkę pomanewrować, żeby się tutaj wyrobić. Dobrze. No i proszę, rzepak pięknie dorósł, żółciutki. Zachodzi słońce, ładne widoki. Piękne w zasadzie widoki zachodzącego słońca. No dobra, czas zasiąść za kierownicą nowego kombajnu, uruchomić światełka ostrzegawcze. No i powolutku trzeba zacząć kosić. O, ładne tutaj odgłosy silnika. A ja wsiądę w następny kombajn i ustawię go w następnym rządku do koszenia. No i pięknie. Drugi kombajn uruchomiony. Zaczynam zbiory. Słońce zachodzi, dziewiętnasta dwadzieścia. Powoli się zbiornik wypełnia rzepakiem. No i pracownik nowym kombajnem zawraca, ale chyba się spotkamy na tym samym rządku niestety. Trzeba będzie to poprawić. No tak. Tak, spotkaliśmy się razem. No i cóż, no i trzeba przestawić. Zrobimy inaczej, zrobimy z dwóch y, krańców zbieranie, także tym kombajnem ustawimy zbiór z tej strony, znaczy z prawej, z prawej strony tego pola, a ten kombajn będzie jechał od strony, od strony lewej. Nie będzie na tą chwilę sytuacji tej kolizyjnej, będą sobie pracowały. O, dokładnie, właśnie tak. Nie będą sobie przeszkadzały. Natomiast ja przesiądę się na nowy kombajn.
No, ładnie widać zachodzące słońce. Pracujący kombajn, spaliny ładnie tutaj wygrzewają powietrze. A ja przestawię kombajn na następny tutaj rządek. Trochę mi traktor przeszkadza. Gdzieś tam myślę wielkich uszkodzeń nie będzie. Trochę ciasno jest tutaj, powiem. No i ustawię kombajn na następny rządek. No, bardzo ładnie zbiera. No, większa szerokość tutaj cięcia jest. Kabina też inaczej wygląda w środku oczywiście. A tutaj widać, jak ładnie rzepak przysypuje się do zbiornika i go wypełnia. I kabina ładnie wygląda. Inaczej oczywiście jak w podstawowym modelu. dziesięć kilometrów na godzinę. Prędkość tego zbioru. Ok, trzeba nawrócić. Na razie nie wyłączam maszyny i zbieram dalej. No, taka praca równoległa idzie dużo szybciej. Pole jest zbierane w dużo, dużo szybszym tempie. Teraz taka perspektywa na dwa kombajny. Jak to wygląda i praktycznie pole za chwilę będzie całkowicie tutaj skoszone. Oczywiście ta część, która dopiero wyrosła. Połączę światełka, no ładnie to wygląda. Teraz ładnie oświetlony jest pole pracy przed, przed sobą. No i zbiornik się wypełnia, już praktycznie jest osiemdziesiąt dwa procent, także dosyć szybko się wypełnia. No ale też, mówię, większą tak gdyby powierzchnią pracuje. Także to też jest różnica. Dobrze, tutaj jeszcze jeden rządek można zacząć.
No i zostanie taki wąziutki pasek chyba. Chociaż tutaj widzę, że część zbiera tego paska, to nie będzie problemu. Tam dalej chyba troszeczkę jest szerzej, to trzeba będzie niestety poprawić. Teraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale idzie całkiem sprawnie, ładnie. Tutaj chyba lekko pod górkę jest, prędkość dziewięć tylko. Tak, zostanie taki wąski pasek, trzeba będzie to poprawić. Ale zbiornik się zapełnia, praktycznie już będzie na full. Świerszcze ładnie tutaj sobie pracują. Wychodzi, tutaj zachodzi wieczór, zachodzi słońce, powoli dochodzi wieczór. Tak, praktycznie kombajn jest na sto procent. Trzeba będzie yy, zrzucić zbiór z tego kombajnu, przestawić ciągnik z przyczepą obok i najczęściej wywalić cały rzepak do przyczepy. No, proszę bardzo, jak się ładnie sypie. Ładnie się sypie, przesypuje. No tam, tam ten kombajn nie podjął pracy, więc niestety trzeba będzie go ręcznie doko-, dokończyć ten pasek kombajnem podstawowym. Ok, tutaj jest przesypane. Świetnie. Natomiast ten ma jeszcze lekką rezerwę, także spokojnie może, może dokończyć tą tutaj pracę. Lekkie plewy lecą z kombajna, z tyłu kombajna. A ja dokończę ten pozostawiony pasek i pole będzie całkowicie skoszone. Czekam na jeszcze wzrost tej drugiej części. Ustawię teraz kombajn z drugiej strony przyczepy.
Mam nadzieję, że tu nie uszkodzę tego pola zbytnio. No i dobra. I rzepak wyrzucę do przyczepy. Także myślę, że przedstawiłem, pokazałem, jak pracuje ten drugi kombajn. No różnicę jednak widać, jednak po szerokości tego cięcia było widać, że ten kombajn New Holland zbiera dużo więcej tego rzepaku niż, jeśli chodzi o powierzchnię oczywiście, z powierzchni, niż ten kombajn podstawowy. No i oczywiście co dwa kombajny to nie jeden, tak? Czyli tutaj praca jednak w tym systemie takim równoległym, jeden z prawej, drugi z lewej, daje efekt. Wstawię od razu kombajn tutaj do, do ścinki tego następnego pola, a traktorem od razu ciągnikiem odwiozę zebrany plon już, już do silosa, odstawię, wyrzucę, zrzucę ten, to ziarno, niech sobie tam leżakuje, a przyczepa będzie gotowa do kolejnego zbioru. Myślę, że odcinek się mógł podobać, szczególnie w konfrontacji właśnie tych dwóch kombajnów jednocześnie na polu, także jeżeli macie jakieś uwagi, to proszę wrzucić swoje uwagi na, pod filmem. No jeśli się podobał, to łapka w górę. No i do następnego odcinka. Także trzymajcie się, no i cześć.